Dzisiaj tutaj pod Sejmem polscy przedsiębiorcy przyszli upomnieć się o swoją godność, o poszanowanie ich pracy. Wzrost tych kosztów powodują, że coraz trudniej prowadzi się działalność gospodarczą w Polsce. Mała firma kredytuje budżet polskiego państwa. To jest, proszę państwa, skandal.
Obecnemu rządowi nie możemy ufać.
My uczymy wszystkich, a zwłaszcza nasze dzieci, że obietnic trzeba dotrzymywać, bo to jest zwykła ludzka przyzwoitość. Dzięki tym obietnicom ci ludzie zasiadają dziś w Sejmie i nie mają zamiaru ich dotrzymywać.
Nie ma pieniędzy w budżecie na wykonanie obietnicy wyborczej wobec dwóch i pół miliona polskich małych firm z polskim kapitałem.
Słowo jest droższe od pieniędzy.
Jeżeli podatki są nadmierne, przestają być efektywne.
I załatwmy ten problem i ulżyjmy panu premierowi, wyrwijmy cierń z jego serca.